Siemanko ludzie, z tej strony megnes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj robimy pierwszy odcinek z serii yy, otwierania na przykład jakichś paczek zabawowych czy coś, czegoś takiego. To nie będzie tak ten, yy, to nie będzie tak, że, yy, że codziennie albo coś takiego, ale mam nadzieję, że jeszcze jakiś taki odcinek z tej serii będzie. A więc słuchajcie, sprawdzimy, co jest w tym pudełku. No i zaraz się widzimy. Słuchajcie, otworzyliśmy. Otworzyliśmy i słuchajcie, co to jest. Jakiś plastikowy kubeczek. Nie wiem, czy nam się przyda. Yy, taka, chyba to jest mąka, ale nie wiem. To jest... To są jakby takie superbohaterowie. Yy, zobaczymy, jak to będzie działać. Na pewno zrobimy dzisiaj całe to coś. I słuchajcie, to jest chyba zeszkrobywarka, więc pewnie to będzie coś w stylu, że damy to tutaj i będziemy malować. A skąd mam takie przeczucie? Bo w tym były dodane farby. Tak, farby. Takie małe farbki. I pędzelek. To jest chyba magnes. A z tego, co tu widzę, no tak jak myślałem, tak to będzie. Jeszcze te magnesiki. No to to są takie magnesiki. No to będzie fajnie, będzie fajnie. Słuchajcie, nie wiem, czy to mi się uda zrobić całe w jednym odcinku, ale się postaram. A więc dobry podarek. Nie wiem, od kogo to dostałem. Leżało sobie, leżało sobie pod drzwiami. To wziąłem. I słuchajcie, mamy tą instrukcję, ale my jesteśmy Polakami, nie? Dam radę to zrobić, pewnie sam. Dobra, słuchajcie, widzimy się już w dalszym etapie. To było za małe, a więc wzięliśmy taką michę. Musimy dolać tu tyle wody, a więc dolaliśmy. Tak, dolaliśmy. I słuchajcie, teraz bierzemy takie coś. I to jest to, czym musimy jakby to rozdrobnić. Wow! Nie, nieźle. Nieźle to wygląda. Hmm. Takie, no, logiczne. W sumie to wygląda jak jakieś drożdże lub coś podobnego, ale no, to można powiedzieć, że jest taka masa solna, a to musi, to musi jakby zatwardnieć.
A więc trzeba to naprawdę dobrze tą wodę jakoś wmieszać w to. Trzeba to dobrze w to wmieszać. No tej wody ewidentnie jest chyba za dużo. Ale na razie spróbujemy zrobić to, co trzeba było. Czyli rozdrobnić to. O, słuchajcie, już prawie nie czuć tej masy. To już weszło w tą wodę. Nie wiem, czy to dobrze, że to weszło w tą wodę. Czy ta woda czasem nie miała wejść w to. Ale mam nadzieję, że robimy to dobrze. Tak to wygląda, to... A w sumie mam nadzieję, że Wam się podobają takie odcinki. Zostawmy pod tym odcinkiem, bo oczywiście ja też mogę dawać łapki. Zostawmy pod tym odcinkiem około stu łapek w górę. Bardzo bym Was o to prosił i bardzo bym był szczęśliwy. Wiem, że to aż dziwne, ale to był nasz, to by był nasz osobisty rekord. sto łapek w górę. Ła, no powinno się udać. To wygląda naprawdę śmiesznie. Normalnie jak masa. No w sumie to jest masa, a więc nie powinienem się dziwić. Dobrze, a więc nie, nie mam pewności, czy my to dobrze robimy, a więc zaraz do Was. Zaraz do Was wrócę.